Cześć ludzie, witam was bardzo serdecznie, to kolejny odcinek. O ja pierdolę. Nie wiem, czy jakakolwiek gra ma taki tytuł, no ale spoko.
Ready to face the Lord Regent?
W Dishonored.
Time we took care of Long past time.
Zaraz będę miał obiad, także za chwilę będę musiał iść. No i co, w dzisiejszym odcinku Dunwall Tower. Mamy wrócić tam, gdzie zaczęła się nasza piękna historia. Piękna, mhm. No nieważne. Okej. Niech się on nagada, ja też się nagadam. Wiecie, co mam na obiad?
This is it, Corvo. Last memories of Dunwall Tower might not be good so maybe you can make up for what happened back then.
Kurczaka. Jestem taki głodny, że to się w głowie nie mieści. Z chęcią sobie zjem. No, trochę już minęło czasu, trochę przystopowałem z tą serią, w ogóle z graniem, bo musiałem się uczyć.
Most important thing is killing the Lord Regent.
Mam dwie jedynki z matmy. <laughs> Trzeba to poprawić, no trudno.
Built himself quite a place at the top of the tower.
Ogólnie to mam 7 jedynek albo 8.
Calls it his safe room or something.
Ale myślałem, że będzie gorzej.
Crazy, if you ask me. Another point of interest I can give you the grand tour.
No, ale teraz jest ok. Nie muszę nic aż tak bardzo się starać i po prostu znalazłem trochę sobie wolnego czasu i postanowiłem ponagrywać.
Broadcast control station here is where all them announcements come from. Might be worth looking into.
No.
You ready?
Także chodźmy już. Wiecie, że ja już tą grę przeszedłem?
Next time I see you, the Lord Regent will be dead.
Znam już, wiem, jakie będziemy mieli zakończenie.
Well, it was an honor to serve with you.
Gra mi się naprawdę spodobała, zakończenie jest straszne. Więc z chęcią sobie obejrzę to zakończenie u naszego pana Tivolta. Z chęcią sobie je obejrzę. A to dlatego, bo ja mam złe zakończenie, wiecie, ja wszystkich zabijam i tak dalej. I z chęcią zobaczę, jak to jest bez zabijania. Kurde, niedolot. No to w drugą stronę. No kurwa. Dobra. Yep. Naładuj się, ma, naładuj się. Bum, cwyksz. I tu będzie kościany. Błąd, tu nie będzie kościanego amuletu. A, po co ja to robię? Dobra, udało się. Już myślałem, że mnie zabije. Że mnie zabiją. O kurwa. Szczury. Nie cierpię wrednych szczurów. No. Pójdziemy sobie po kościany amulet, który się znajduje. Tepnę się? Tepnę się. Ej, no tu powinno być ciało.
A, tutaj. <laughs> Mocny duch. Cóż to takiego? Mikstury da ci nieco więcej many. Beznadzieja. Co mam... Dobra, dobra, pieprzyć to. Pójdziemy sobie, tylko jak i gdzie my pójdziemy? Aha, dobra, pamiętam.
Though he has been known to take in the view now. Oh, sure, I get you. I've taken the view in once in a while myself.
Ja pierdolę.
No one's looking.
Czekajcie, gdzie to się znajdowało? Dobra, znajdowało się tutaj. Musimy użyć spowolnienia. Usłyszeli? Czy nie usłyszeli? No mam nadzieję, że nie. Dobra, olać to. Tu jeszcze potion i tyle. Więc weźmiemy sobie save'a. No, niech będzie. No. Będę wiedział, że to tutaj.
Attention Dunwall Tower personnel. All new assignments report directly to the duty officer.
Przepraszam, to było przypadkowo. Ja pierniczę, dostał w nogę. Dostał strzałą w nogę. Chyba dobrze, że zapisałem. Także poczytam sobie to teraz. Ja pierdzielę. Ale ładnie dostał w kolano, zaczął się zwijać z bólu. Jak zwykle pewnie lagi będą chwilowe.
Attention Dunwall Tower personnel.
No powiedzmy.
All new assignments report directly to the duty officer.
O kurde, widział nas jakiś frajer. Dobra. Ale dostał. Bo chyba słyszy właśnie, że obiad mi się zrobił. I to nie chyba.
Report directly to the duty officer.
Okej, jestem znowu po obiadku.
What the point?
Oj, chyba błąd, że tak zrobiłem. No dobra, powiedzmy, że nie. Pięknie.
Dobra, nie szczaili mnie, powiedzmy. <laughs> I zaraz może nam się to uda ogarnąć w jakiś ładny, prosty sposób. Czyli to, co bym chciał bardzo.
Attention, Dunwall Tower personnel. Remain on post until you receive further orders.
Oj, tam na dole nas usłyszał przyjaciel. Bo zaraz się nim zajmiemy, tak przynajmniej mi się wydaje. No to sobie tu poleż.
Damn, it's off. Reliability, these things are gonna be
Myślałem, że ładnie pójdzie tym.
around and come out at once.
Okej. Bo w miarę dobrze to poszło, save'niemy sobie. <clears throat> Save'niemy? Tak, save'niemy, dobra. Wątpię, żebym przeszedł to w jednoodcinkowym trybie. No to teraz od przodu, o dziwo. A, chyba wiedział, co go czeka. Bełt zapalający mamy jeden. Dobra, wiem, że jeden, ale zawsze to coś, nie? Ja pierdolę. Dobra, walić skradanie się. A, na jednego to. Nie, you going down. Ech, nie chcę mi się tego jeszcze raz wczytywać. Gdzieś tu powinna być chyba runa. Będzie tam. Kurwa, prosto w stado. Dobra, myślę, że jakoś to zrobimy. Bez większych przykrości. Powrót do tower. Klucz elektryczny. To nam niepotrzebne, reszta też nam niepotrzebna. O, błąd, kolego. Odwracać się plecami. Jak my to złapiemy w swoje łapska, w swoje rączęta? A, już pamiętam. O kurde, było blisko. Musiałem zużyć więcej many. Ech, mamy. Pojemność kanałów. Okej, wiem już, jak to zrobię. Ale wy jeszcze pewnie nie wiecie. No kurna mać, lipa. Pójdę na skróty. Gdzieś tu powinien być jeszcze jeden cwaniak. Ale go nie ma, o dziwo.
I pójdziemy sobie tędy.
If the plague were to take the entire city, or flames consume it, Dunwall Tower would be the last to fall.
O ja pier...
Now,
Ale lipa. Dobra, zrobimy tak. Mało to profesjonalne, ale zawsze jakoś, prawda?
What is going on down there, General? There are no reports of any disturbances, Lord Regent. I don't care. Double the guards anyway. Triple them.
Uff.
One is doing what needs to be done. Yes, Lord Regent. Since the rooftop. Maivin and I will ensure no one gets up to it.
Nie będzie przynajmniej problemów, jeśli chodzi o
Yes.
zabicie, znalezienie ciała. Nie, zostań.
Use that alarm if there's any sign of trouble.
Wiecie, co zrobimy? Zrobimy tak. No. Szybko. No i powiedzmy, że nas nie znaleźli. Ale wiem, że gdzieś tu będzie jeszcze łaził gościu.
That's just ridiculous. Stupid rats. Plague.
No, jest.
Elixir. Bunch of crap.
Okej. <laughs> Ale jesteśmy podli. Save'niemy. I użyjemy sobie podmuchu. No, genialne. Dobra, walić to. Jesteśmy już tak w połowie gry. Jeśli was to interesuje.
And this tray needs to go to the torturer. I mean, the royal interrogator.
Oh no, why do I have to take it?
He's harmless, unless you're scheduled for an execution or for questioning.
He's so strange, always working on something he keeps secret.
Ech, ja pierdolę.
And then he has that brute of a dog.
Ładnie wpadliśmy.
Trust me. He's gentle as a lamb. Now, take him his food.
No! Help me!
Okej. Przykro mi. Ale nie dało się inaczej.
I hate this position. He says to bring a bottle, I bring a bottle. He says to bring food, I bring hello.
Oho. No i wróciliśmy do punktu wyjścia. Chodźmy na dach. Moment. Kurde. Co robimy, rzeź czy robimy sposobem? Bo ja bym zechciał bardziej sposobem to zrobić. Lipa. One mnie chyba nie zjedzą akurat. Dobra, poczekajcie, ja się dostanę na dach. Okej, idziemy na dach. Właśnie tutaj tymi schodami. Troszeczkę mi zajęło szukanie tego i zrobiłem niezłą rzeźnię. Mówię, ja nie lubię. Znaczy, uwielbiałem robić tego po cichu, ale tutaj też zajebiście jest robić rzeźnię, także mam tutaj takie swoje dylematy wewnętrzne. Tak, przejdź na dach. O, to jest dobre. Pociski zatrzymane w powietrzu podczas zakrzywienia czasu na poziomie drugim mogą być zostane. Można je łapać. <clears throat> Jego sokiewka poszła się walić. Oby nas nikt tu nie odkrył zaraz. Będzie lipa. Pusty. Tu mamy jeszcze większą lipę. O kurwa. O dobra, poszedł sobie tam. A to już chyba luz. Chyba.
Huh?
Błagam, powiedzcie mi, że to nieprawda i że tam nie ma żadnego wysokiego. Ja ich nienawidzę. Mam nadzieję, że jest na dole. Kurwa mać. Nie, no tu tak się nie da. Dobra, jak zajebiemy tego regenta, co? Bardzo bym chciał jakiś fajny sposób. O, jest. O kurwa. Jest!
Musimy zajebać tego typa, to jest priorytet. No czyli co? Czyli robimy rzeźnię. Fuck! No i tego pana zabijemy w uczciwej walce. Przynajmniej tak myślę. Czy damy radę rozwalić te drzwi?
Did you really think it would be that easy? We've prepared for this moment. We've held drills for this occasion.
Nie, są ze stalowe. Znaczy są stalowe, także nie damy rady.
Give yourself up. Come out. We both know you're weak at heart.
O kurwa. No, ładna akcja, piękna wręcz. <clears throat> A jakby cię regent tu zabić, co? O kurwa, będzie strzelał. Powinny być gdzieś tu. Aha! A, jeszcze pozbieramy. No dobre życzenie coś. A, tu, co tu tutaj znajdziemy? I runa znajduje się na górze, tak? Okej. Dobrze, panie regencie. Także uczciwa walka, jak mówiłem. Nie strzelaj. O kurwa. A co zrobimy z ciałem, to ja już chyba wiem. Dajcie mi chwilę. Nic tu więcej nie złapiemy. No dobra ludzie, dla was odcinek się kończy, także na razie!